Mamy piękne chmury szelfowe się nam utworzyły. O, proszę, zobaczcie jaka. Tam na Świętym Krzyżu. Jakie piękne. Z dołów biskupich przyszły. Tam są doły biskupie, tam co wam palce pokazuję. Dołów biskupich się zrobiły chmury szelfowe. Jakie piękne chmury szelfowe. A u nas jest pochmurno i przyjaśnienia. Słońce próbuje się przebić przez te ciężkie chmury, ale ciągle zakrywa. Co chwilę są przyjaśnienia, ale zaraz chmury zakryją i słońca nie ma. I nie ma przyjaśnienia, ale i tak są przejaśnienia, bo próbuje się słońce przebić, ale nie może. Ech. No, są takie ciemne chmury, taka szelf, jaki piękny na Świętym Krzyżu. Jeszcze jak wam, słuchajcie, nagrywałem, to błyskało się tam na właśnie, tam na dołach biskupich i, i zobaczcie, jak tam, jaki tam jest silny wiatr, zobaczcie, jak tam wieje. Tam, słuchajcie, bardzo mocno wieje i, i tam musiała być jakaś gwałtowna burza, bo, nie, bo, bo słuchajcie, zobaczcie, jak się drzewa kołyszą. Jeszcze podczas tego błyskania się tam na dołach biskupich to też taki wiatr był, nawet można powiedzieć, że jeszcze silniejszy. U mnie na telewizorze sygnału aż nie było, nie wiem co jest, słuchajcie, teraz jest, bo burza przeszła, teraz się nie błyska, teraz ta burza przeszła tam, bo to jest chmura szelfowa i taka burzowa, bo to jest, to jest szelf burzowy i tam teraz na Świętym Krzyżu szaleje, no nie, nie błyska się, ale no powinien tam szaleć, bo ten szelf burzowy przeszedł na Święty Krzyż i tam powinna szaleć teraz ogromna burza. Chyba rzeczywiście tak. Ja nie wierzę, jak tam na Świętym Krzyżu teraz się rozwiał wiatr. Teraz tam taki, taka, taki huragan wieje. Tam jest teraz chyba szaleje burza. Tam jest ta chmura taka burzowa i to jest ten szelf.
Burza w styczniu, słuchajcie. Burza w styczniu. W noc sylwestrową burza była. Błyskało się na zachodzie, ale przeszła. Jeszcze jak wam nagrywałem, nagrywałem Minecraft życie, to jeszcze, słuchajcie, było tak, że jeszcze po prostu tam się błyskało i wiał się... Słuchajcie, ja nagrywam wam na dołach biskupich, a tak to by miał uchwycony błysk. Się błysnęło na Świętym Krzyżu. Ja nie wierzę, ale jakie tam są... Pa, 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 patrzcie, jak tam wieje. U nas to można powiedzieć, że jest taka wichura, ale tam to już huragan. I to zdecydowanie. O, coś przewróciło. Jest tak, jest taka wichura, że słuchajcie, u nas wszystko, że przewracają rzeczy, że normalnie rzeczy yy, po ziemi. O kurde, patrzcie, patrzcie. Z zachodu. Słyszycie? Patrzcie, patrzcie. Tam, kurde, kamera nie uchwyca, tam jakiś śmieć yy, łazi sam po ziemi. Taka wichura, ja nie wierzę. Wiatr teraz z zachodu na wschód wieje, ale burza szaleje cały czas na Świętym Krzyżu. Słuchajcie, właśnie... Słuchajcie, jak jeszcze spałem, słuchajcie, w nocy, to w nocy chyba mi się wydawało, że u nas chyba była w nocy, słuchajcie, burza. Ten, z dziesiątego na jedenastego tego stycznia chyba była burza, słuchajcie, w Kunowie, bo słuchajcie, jak spałem, spałem, to takie światło się rozwijało nad moim, w moim pokoju się aż jasno robiło, jakby był dzień. I słuchajcie, i słyszałem jakieś dziwne dźwięki, takie podobne do grzmotu i mi się, słuchajcie, wydaje, że w nocy była chyba u nas burza. A teraz szaleje nad Świętym Krzyżem, ale do nas nie przyjdzie, bo wieje wszystko, wszystko z zachodu wieje. Było na, na dołach i poszło na Święty Krzyż i będzie tak iść w stronę zachodu, do nas nie przy, przyjdzie ta burza. W dzień burzy nie będzie. Ale w nocy, słuchajcie, najprawdopodobniej była. Ludzie gadają, że, że huragan był, wiało mocno, ale słuchajcie, też słyszałam mocny wiatr, słuchajcie. Jak, słuchajcie, słyszałam, jak wiało, słuchajcie, w nocy i to na pewno musiała być burza, słuchajcie, jaki huragan był w nocy, jaka burza, tak się błyskało, bo można powiedzieć, że takie światło było, jakby dzień był i były dziwne pomruki, czyli, czyli musiała być burza, słuchajcie. Bo to jest niemożliwe.
Słyszałem, że tam podobno podczas burzy jeszcze śnieg padał. Deszcz ze śniegiem, sam deszcz, nawet mówili, że grad padał. Właśnie słyszałem też, słuchajcie, w nocy, że, że coś mi w szybę, szybę nawala, nie? I, i musiał grad padać jeszcze. Jeszcze pisali, że krupa śnieżna, to nie wiem, czy to był grad, czy krupa śnieżna, bo bardziej, bo słuchajcie, mówili, że y, był albo grad w Kunowie, albo krupa śnieżna, bo ja tutaj rozmawiałem z mieszkańcami, też nie mogłem tego ocenić, czy był to grad, czy krupa. Bo najprawdopodobniej też mogła być to krupa, słuchajcie. O, patrzcie, słuchajcie, chmury się ła... Patrzcie, słuchajcie, na Świętym Krzyżu chmury się łagodzą. Chmura szelfowa się niszczy. Czyli zaraz powinna burza... Czyli, czyli na Świętym Krzyżu się, już się wyczerpie chmura, ale słuchajcie, teraz nad nami się coś ciemno robi. Teraz nad nami. O kurde, ale wieje, słuchajcie. Aż się druty ruszają. Przejdźmy do balkonu. Mamy tutaj, słuchajcie, można powiedzieć, słuchajcie, że jakieś teraz na północy mamy chmury ciemne. Piszą, że w województwie świętokrzyskim są możliwe burze śnieżne. Mówię, podobno, podobno cyklon Fabian znowu wraca, słuchajcie, nad województwo świętokrzyskie cyklon Fabian wraca. Podobno cyklon Fabian już szaleje znowu nad Polską. Są burze śnieżne. O Jezus Maria. Można, słuchajcie, powiedzieć, że teraz jest na dworze na minusie. Tak chcę wam powiedzieć. Bo teraz jest na dworze na minusie. Jest na dworze teraz, słuchajcie, aktualnie minus jeden. No taki nieduży taki przymrozek malutki, bo minus jeden to mały przymrozek. No i... No i tak, zimno. To przymrozek mamy aktualnie. I słuchajcie, mi się nie wydaje, słuchajcie, że będzie, że będzie deszcz padać, słuchajcie, bo dlatego, że jak jest na dworze na minusie, no to najprawdopodobniej to może śnieg padać. Dzisiaj jest, słuchajcie, dziwna pogoda. Kurde. Nie mogę zamknąć. Nie ma kto mi kamery podtrzymać. Orzesz jasna.
O Jezu. Nad Świętym Krzyżu, nad Świętym Krzyżem wiatr osłabł i chmura szelfowa się zniszczyła, czyli najprawdopodobniej burza już skończyła się. Mamy, teraz mamy nad zachodem jakąś chmurę szelfową. Dobrze, kończę film. Cześć.